Witam wszystkich, z tej strony Forzen. E, W dzisiejszym odcinku w G T A Online po-, witam was w moim, e, prywatnym apartamencie. To już nie będziemy nic oglądać, tylko tak wstajemy, ponieważ, e, ten odcinek chciałbym, em, przeznaczyć na, e, tutaj tuning tak, jednego z samochodów, którego, który tutaj za chwilę kupimy. E, Myślę, że, em, zastanawiałem się tutaj nad tym ocelotem, ale jego kupimy sobie później. Tutaj, e, to Shotaro też będziemy ulepszać, ale w, innymi, w innych, e, odcinkach. I, i Morgana też. Em, tutaj tego Emperora Etry się zastanawiałem. Tego, e, to Pegas i Osiris. Tak? Dobrze odmieniam? Nie wiem, nieważne. E, i tutaj to Zorusa też, e, zastanawiałem się nad tym. Hmm. Czy coś jeszcze tutaj fajnego? Może ten Prifster Neon by był fajny. Ale tak. Em, myślę, że s-, kupimy sobie tego tutaj Emperora E T R jeden. Em, taki czy taki? Zamówię sobie takie. Teraz tak. Em, warsztat przy arenie. I spotkamy się już, e, właśnie, e, przy tej arenie, więc widzimy się za chwilę. A więc jesteśmy już w garażu i miejmy nadzieję, że samochód jest już, e, tutaj na miejscu. Jest, czy go nie ma? Jeszcze nie ma. Więc spotkam się już z wami, kiedy będzie. A więc jest już tutaj, e, samochód, który tutaj chcieliśmy. I już widzę, że ma ulepszone, e, opony. Ma żółte Atomika. Samochód, myślę, jest dosyć ładny.
So, what's up?
Więc zobaczmy, jak go możemy stuningować.
What can I do?
Tak, pancerza nie biorę, no bo to wiadomo, e, nie to.
That looks badass.
Jejku, no co ja zrobiłem? Teraz tak, jakie mamy... Aha, tu mamy takie, tak? Wiecie co, weźmy sobie taki z czarnym. Wyścigowy. A, tylko za hak. No okej, no.
Looking good.
Weźmiemy. Oczywiście silnik najlepszy. E, wydech. O taki, o! Bierzemy. Maska. Maska karbonowa, karbonowa. To nie chcę. Teraz tak, światła sobie zostawimy na później. Wiem, że neony na pewno będę chciał tutaj mieć.
I think I just got a hard-on. Nice.
Teraz tak. Brak oznaczeń, bo tak myślę wygląda najlepiej ten samochód. Teraz tak, karbonowe lusterko nie. Eee, to oczywiście moja tablica.
Oh yeah, sexy shit.
Lakierowanie. Są dwa kolory. Teraz tak. Jak go tu umalować?
A jeszcze wiecie co, zrobimy tak. Wejdźmy sobie w klasyczne. Teraz tak, szukam białego. Mm. Aha, czyli to już jest klasyczne, okej. A teraz tak, a w śr-, o! To on tak się tutaj zmienia. To tutaj dajmy matę. I powiem wam szczerze, że czerń będzie najlepsza.
That looks badass.
Naprawdę. I szczerze, najgorsze jest to, że ten spoiler, który jest po prostu już fabryczny, to jest najlepszy.
You won't have no problems with that.
Luksusowe. Raczej te bym brał już do tego samochodu. Te nie. Jeszcze te w razie. Wiecie co, jeszcze zobaczmy te tunery. Nie. Uliczne, o. Uliczne mogą być fajne. Takie? Słuchajcie, takie byśmy mu dali. Może nie, może takie mu to nie. Ale takie to już myślę, że na spokojnie. Takie. Takie, takie. Takie nie. Powiem wam szczerze, że do niego jest ciężko koła dobrać. Takie byśmy mu dali? Więc tak, damy mu takie. Chwileczkę. Dobrze, teraz tak. Um, dalej te koła. Jakie koła? Taki mu nie dam na pewno. Terenowych też mu nie dam. No muscle cara nie. Ale za to... No właśnie, wiecie co? Czekajcie. Może te jedne by do niego takie pasowały. O, takie.
Nie wiem, takie mi pasują, słuchajcie? Nie, może takie to nie. Te uliczne mi się szczerze najbardziej chyba podobały. Tak? O, te. Nie, dobra, te montujemy.
There you go.
Nie ma co. Kolor kół. Tu oczywiście czarne te koła. I koła. I teraz tak, prędkość opon. Hmm, chyba weźmiemy sobie Fukaro białe.
That's the one.
Ulepszenie opon, kuloodporne. Dym, niech będzie... A dobra. Czarny dym. Pasuje szyby. Szyby na maksa, limuzynowe. I to jest wszystko. Teraz trzeba zobaczyć, jak się tym samochodem jeździ. A więc dobra. Już widzę, że ma... Ma moc ten samochód. Naprawdę. Jeszcze żebym się nie rozwalił nikogo, to by było też bardzo dobrze, nie? Teraz tak, żeby sprawdzić jego V max, to chyba pojedziemy na e, jakieś tereny takie typu autostrada. Albo do kanałów. Myślę, że w kanałach nikt mi nie będzie przeszkadzał. Przynajmniej tam są moje samochody nie jeżdżą. Więc myślę, że na spokojnie tutaj sobie zjedziemy. Dobra. Tak, myślę, że to będzie najlepiej. No, sto mil na godzinę. sto dziesięć, sto jedenaście, sto dwanaście, sto piętnaście, sto szesnaście. Czy będzie więcej? Nie, sto piętnaście, sto szesnaście mil na godzinę jest najwięcej. sto szesnaście, sto siedem, sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Słuchajcie, jak Opresor normalnie ten samochód jeździ. Naprawdę. Opresor jeździ tyle samo, jeżeli jest... Jeżeli po prostu jeździ się nim tuż przy e, ziemi. Więc szybkością dorównuje temu opresorowi. I teraz tak, jak stąd wyjechać? Bo chciałbym jednak jechać z tym do garażu i go właśnie sobie zapisać gdzieś. O, tutaj. Szczerze to ten samochód mi się dosyć podoba. Wiecie, szczerze wolę mieć na przykład takie samochody, które mi się podobają, a, a nie tylko, które są drogie, więc... Więc myślę, że to zrozumiecie. Zresztą sami też raczej, jeżeli gracie w G T A, to też wolicie mieć takie samochody, które wam się po prostu podobają. Jeszcze nim trochę pojedziemy tutaj.
Szczerze to bardzo fajne jest, fajnie wygląda. Przyspieszenie też ma fajne. Tu może będzie lepiej widoczne, ile jedzie. Dobra. sto dwadzieścia. W tym samochodzie, słuchajcie, to jedna stłuczka i w sumie o dziesięć czy dwadzieścia nawet kilometrów na godzinę spada tutaj. Ja będę musiał zrobić krótkie cięcie, bo są lagi. Więc chwil-, chwileczkę i do was wracam. Dobra, jestem już, e, tutaj z wami. Więc tak, e, jeszcze raz pojedźmy sobie. Jeszcze raz przejedziemy ten dystans i, e, zakończymy odcinek. Oczywiście możecie wyczekiwać, e, kolejnych odcinków. A, i jeszcze jedna sprawa. Co byście sądzili o czymś takim, że na przykład, em, będę pokazywał te swoje garaże, e, jakie mam samochody, e, jakie mam ogółem, e, w G T A rzeczy. Tutaj na samym początku na minimapie widzicie zresztą, jakie mam. Mam hangar, e, jest bunkier, jest tutaj baza, e, jest klub motocyklowy, jest, e, klub nocny, salon gier, e, biuro, e, ten warsztat, e, całym, znaczy ten warsztat w arenie, więc jeżeli byście po prostu chcieli, no to możecie, mm, możecie mi napisać i dać po prostu znać. I może tutaj jeszcze na zakończenie sobie podriftujemy. Zobaczymy, jaki jest pod drifty. No to było słabiutko, to nie był drift. Coś podobnego. I laki, nie wiem co się... A. Bardzo przepraszam za tutaj to, ale no, niestety. Zdarzył się pewien wypadek chwilowy. Jeżeli chodzi o to, to tutaj samochód bardzo fajny. Naprawdę. Nie mogę powiedzieć, nie mam, nie mogę powiedzieć o nim nic złego. Naprawdę jest fajny. Tu jeszcze kółeczka możemy porobić. Dobra. Więc to by było już na tyle. Ja wam bardzo oczywiście dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć.